Jego priorytetem była ewangelizacja, która miała prowadzić ludzi do Boga. Był świadkiem, który swoim życiem wskazywał, czym jest przyjaźń i bliskość z Bogiem. W 44. rocznicę inauguracji pontyfikatu świętego Jana Pawła II Paweł Zuchniewicz przypomina najważniejsze elementy z jego nauczania. Obok tekstu zamieszczamy również opinie znanych i mniej znanych osób na temat papieża Polaka. Po co Kościołowi diakonat stały? Na pytania księdza Mariusza Frukacza odpowiada ksiądz prałat Ryszard Selejdak, rektor Wyższego Międzydiecezjalnego Seminarium Duchownego w Częstochowie. Miał Boga w sercu, był zatroskany o drugiego człowieka, a jako błogosławiony wciąż pomaga. Łukasz Krzysztofka zebrał wspomnienia o zamordowanym 38 lat temu księdzu Jerzym Popiełuszce. A o tym, jak się mieszkało pod jednym dachem z błogosławionym i o jego drodze do świętości opowiada ksiądz prałat Marcin Wójtowicz. Idziemy razem, czujemy się wspólnotą i wierzymy, że nasza ekspiacja ma sens, przyznaje Barbara Nowak, małopolska kurator oświaty, jedna z uczestniczek kobiecego różańca. O tej oddolnej inicjatywie pań pisze Maria Fortuna Sudor. Zdarza się tak, że samotna kobieta przychodzi pochować swoje utracone dziecko nieraz prosto z oddziału ginekologii. Tę trudną kwestię, która na szczęście przestaje być tematem tabu, poruszamy w kontekście obchodzonego 15 października Dnia Dziecka Utraconego. Polecam tekst Katarzyny Wojnarowskiej Utracone motyle. Czy przywódca Chin Xi Jinping zostanie wybrany na trzecią kadencję? Jakie konsekwencje będą miały polityczne decyzje podejmowane w państwie, od którego gospodarki uzależniony jest cały świat? Dlaczego mogą być one ważne w kontekście wojny na Ukrainie? Tematem zajął się Artur Stelmasiak. W najnowszej niedzieli piszemy także o obywatelskim projekcie ustawy w obronie chrześcijan, pod którym podpisało się prawie 400 tysięcy Polaków. Choć trudno dziś w to uwierzyć, Rosja miała w swojej historii szansę stać się jednym z najbardziej demokratycznych krajów Europy. Po szczegóły odsyłam Państwa do artykułu Grzegorza Gadacza Rosja mogła być inna. Wbrew oświeceniowemu mitowi, którego zwolennicy mają Kościół za pierwszego z hamulcowych rozwoju nauki, okazuje się, że bez księży i zakonników nauka nigdy nie rozwinęłaby się do współczesnego poziomu, zwraca uwagę Ireneusz Korpyś. I nie rzuca słów na wiatr. Dowody na prawdziwość tego stwierdzenia przedstawia w tekście Noble dla księży.
Był wybitnym uczonym. Dał się poznać jako osoba o zdecydowanych poglądach zarówno w kwestiach ochrony przyrody, jak i wiary. Potrafił bronić swoich przekonań. Na naszych łamach przypominamy najważniejsze zasługi zmarłego nagle 3 lata temu profesora Jana Szyszko. W dziale Teolog odpowiada ojciec Oskar Michał Maciaczyk radzi, jak dobrze przygotować się do mszy świętej. Z kolei na stronach poradnikowych ekspert wyjaśnia, komu należy się bezpłatna opieka paliatywna. W naszym tygodniku zamieszczamy również kartkę na wypominki, na której można wypisać imiona i nazwiska naszych zmarłych. Znajdą ją Państwo na ostatniej stronie niedzieli. Niezmiennie zachęcamy do lektury pisma Bliżej życia z wiarą. W najnowszym numerze piszemy o księdzu Janie Kaczkowskim, który nie zgadzał się na partactwo i mimo choroby żył na pełnej petardzie. Jego pasją jest człowiek, zwłaszcza ten z niepełnosprawnością, o którego nie ma się kto zatroszczyć. Przedstawiamy Andrzeja Kalinowskiego, twórcę ruchu Betel. Za pośrednictwem świętego Jana Pawła II wciąż dzieją się cuda, czego przykładem jest historia Marii. Obok jej świadectwa znajdą Państwo modlitwę za wstawiennictwem papieża Polaka. W naszym tygodniku nie mogło zabraknąć porad zdrowotnych. Tym razem proponujemy naturalne kosmetyki i podpowiadamy, co zrobić z haluksami. Ponadto doradzamy, jak samemu zadbać o nagrobną płytę i przeprowadzić drobną renowację liter, a w cyklu Warto zobaczyć zapraszamy w Bieszczady. Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.